Siemanko. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj przyjechałem na pasiekę zobaczyć, czy wszystko w porządku. Patrzę, a tu takie ślady. Ktoś tutaj wjechał, ale raczej nic nie zginęło. Więc przyjechał pewnie, chciał zawrócić, albo nie wiem, co on tu szukał. Ale popatrzcie, jest tak rozjeżdżone. Chyba nie przemyślał, że tu jest aż tak grząsko. No ja wpadłem zobaczyć, czy wszystkie ule stoją. Jakie są osypy ewentualnie. Ale tutaj do uli chyba nikt nie zaglądał, bo widzę, że śnieg leży na tych. Śnieg leży na daszkach, nic nie było ruszane. Zobaczmy, co tam słychać. O, proszę popatrzeć. 2, 4, 6 uliczek pszczół. 6 uliczek pszczół. Także rodzina nie jest słaba. One tu były czyszczone, te wkładki. Zobaczmy tu. O, tutaj już jest mniej. 2, 4 uliczki siedzą w rogu. Czyli tutaj ta rodzina tak jakoś, tak trochę dziwnie siedzi. Podejrzewam, że tutaj z brzegu mogą mieć mniej pokarmu. Przez to, że one tak się nie wycentrowały. O, tutaj mamy 2, 4 uliczki też takie z przodu siedzą. A tutaj, a widzicie, a tutaj już zupełnie inna sytuacja. 2, 4, też jakieś 6 uliczek, ale już podeszły dużo bardziej do tyłu, czyli przód gniazda już wyjadły i poszły do tyłu. W sumie chętnie bym tutaj sprawdził, chociaż tak od góry, bo tutaj jest ta blacha na górze, ja do nich tutaj rzadko zaglądam od góry. No bo po prostu mi się nie chce tego ściągać. <laughs> No a tutaj jest trochę wysunięte te wkładki, o proszę patrzeć. No tutaj rodzina jest taka dość silna, bym powiedział. Co tam w osypie, nic nie widać. No spróbuję zaraz mniej więcej, chociaż tak delikatnie podejrzeć, co tu się dzieje. Dobra, udało mi się pościągać te blachy. Tych rodzin w sumie wam nie pokazywałem jeszcze tutaj ostatnio. Także zobaczymy, co tam jest. U nich tutaj mają korpusy takie na górze puste, gdzie jest ocieplenie. Oj, o, dobra. Aha, czyli trzeba będzie sobie pomóc. Dobra. Co tu mamy? Aha, siedzą sobie tutaj wysoko. Siedzą wysoko, ale jest pszczoły trochę.
Pokarmu mają jeszcze sporo. Także nic niepokojącego się nie dzieje. Pszczoły zimują, ale no wyjadły tutaj pewnie już. Są ramki nieobsiadane tutaj na brzegu, czyli pszczoły sporo ubyło. Też te ramki to były wstawiane do obczyszczenia bardziej. Tutaj z tyłu ich też nie ma. Siedzą tutaj o, w tym miejscu, tak jak widzieliśmy. One się będą podsuwać do tyłu. Ale tutaj no trzeba będzie pościeśniać gniazda na wiosnę. Tutaj rodzina obok. Zobaczmy, co tam u nich. O, widzicie, też siedzą na samej górze. Zapauzuję. No tutaj jest duży rój. Duży kłąb. Na dole jest pokarm. No tam trochę usypane pszczoły. Patrzcie, tu aż zwisają. Czyli tutaj jest pszczoły sporo. O, ciepło. Powiem wam, ciepło. No, czyli one tutaj już podejrzewam, że matki mogą czerwić w tej rodzinie. Znaczy matki, jedna matka. Powiem wam szczerze, nieciekawa sytuacja, jak one tutaj tak siedzą. Tam jakieś pszczoły się osypały. Możliwe, że to te, co tutaj już wyjadły coś. Przyniosły się na górze, bo na górze jest cieplej. No ale w tej sytuacji to i tak można jedynie położyć im ciasto na górę, ale nie mam przy sobie. Także następnym razem będę musiał mieć ich, tę rodzinę na uwadze. Następne. No tutaj jakieś parę pszczół wyszło na zewnątrz. Tutaj jest ich mniej zdecydowanie. No też tak jakoś ciepło. Czyli po tym oblocie coś tam matki jednak podczerwiły chyba coś. To, co mieliśmy ciepło na początku stycznia. No tutaj ich nie ma. Nie mam zatworów. Za wiele tutaj nie zobaczymy. No ale tu pokarm jest. Tutaj jest pokarm. <clears throat> No i ostatnia rodzina z brzegu. Tutaj jakaś taka folia trochę przyparowała. Jakieś tam lekko ciepło, bym powiedział. To jakieś pszczoły wyszły. Nie wiem, czy one będą miały jak wrócić.
Tu jest dużo ramek. Dużo ramek jest, ale też jest sporo pszczoły. Tym pszczołom zaraz pomogę wrócić do środka. No tak bym powiedział, że jest lekko ciepło, ale zimniej niż w tych wcześniejszych. <clears throat> Także chciałem nagrać jakieś podsumowanie tego filmu. Tutaj, tak jak wam pokazywałem, w tych rodzinach jest jakaś podwyższona temperatura. Najprawdopodobniej jest spowodowane to właśnie, że matki już zaczęły czerwić. Natomiast w tych ulach styropianowych tam są wkładki wysunięte nieco, wkładki dennicowe są trochę wysunięte, także tam przepływ powietrza jest dużo większy niż w tamtych ulach. No i tutaj powiem wam szczerze, że jest zimniej w ulach. Jest zimniej i nie zauważyłem, żeby tu jakaś rodzina coś zaczynała czerwić, nie? Tak w międzyczasie sobie zerknąłem. Tak samo tutaj. Też jest podobna sytuacja, że no nie czerwią tutaj matki, najprawdopodobniej. Tu do jednej rodziny weszła mi jakaś mysz, nornica. Ale to w sumie jest moja wina przez to, że ja tu mam takie nietypowe te wlotki i ich się nie da zabezpieczyć zbyt dobrze siatką, chyba żebym musiał jakąś taką większą siatką zabezpieczyć. No tutaj do tego ula mi weszła i tam widziałem, że jakieś plastry są powygryzane trochę. Tu trochę zmniejszyłem ten wylotek, ale też nie chcę im zbytnio odcinać do drogi powietrza, do wentylacji. No i tutaj było nisko, także tutaj jakaś mysz weszła, ale mam nadzieję, że nic się z rodziną złego nie stanie. No ale tu też jest, w tych ulach też jest chłodniej. Także jeżeli bym podejrzewał coś o czerwienie, to właśnie te pierwsze rodziny trzeba będzie mieć je na uwadze. No i tyle, bo jeszcze idą mrozy, idzie zima w lubelskim, także no do wiosny jeszcze jest dużo czasu. No a tutaj jeżeli te matki czerwią, no to albo coś im zbraknie pokarmu, albo się zamęczą po prostu, nie? Także no dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam, do następnego. Cześć.